Cześć! Dzisiaj w roli głównej nasze ręce i pokażę Wam, jak prawidłowo myć i dezynfekować ręce. Po pierwsze, kiedy powinniśmy myć, a kiedy powinniśmy dezynfekować ręce. Myć ręce powinniśmy za każdym razem, gdy są one widocznie zabrudzone, na przykład tarzaliśmy się w błocie i są one brudne, lub gdy mamy uczucie, że one są zabrudzone, na przykład kleją się, bądź bezpośrednio po wyjściu z toalety. Dezynfekować ręce powinniśmy za każdym innym razem, gdy dotykamy jakichś potencjalnie zabrudzonych powierzchni czy przedmiotów. Pamiętajmy, że czy myjemy, czy dezynfekujemy ręce, najpierw powinniśmy zdjąć wszelką biżuterię i podwinąć rękawy do góry. Mycie rąk powinno się odbywać pod ciepłą, bieżącą wodą. Najpierw należy zwilżyć ręce, nałożyć mydło, wykonać te ruchy, które Wam zaraz tutaj pokażę, później zmyć mydło i wytrzeć ręce w ręcznik domowy czy papierowy, tak żeby były one suche. Oczywiście możemy najpierw wymyć ręce i później je zdezynfekować, ale ręce do tego muszą być suche, inaczej środek dezynfekujący nie zadziała. Na rynku są oczywiście różne środki dezynfekujące. Najlepiej się nadają takie, które są na bazie alkoholu, czyli etanolu. Są takie środki bardziej płynne, są środki, które są w formie żelowej. Ja osobiście wolę żelową formę, dlatego że często dezynfekuję ręce w pracy i te żelowe trochę mniej wysuszają ręce, przynajmniej ja mam takie uczucie. Oczywiście nie zalecam Wam, <laughs> żeby kupować tylko i wyłącznie tą firmę, bo o to tutaj nie chodzi. Taką akurat miałam przy sobie, bo kolega mi w takie zaopatrzył. Ok, więc zaczynamy. Dezynfekcja rąk, mycie też rąk powinno trwać co najmniej 30 sekund. Jeżeli chodzi o dezynfekcję, to powinniśmy nałożyć też wystarczającą ilość środka. Czyli tworzymy sobie taki dołeczek w ręce i ten dołeczek powinien być zapełniony tym środkiem do dezynfekcji. To jest duże opakowanie, więc też dużo wychodzi. Tyle powinno wystarczyć. I zaczynamy rozcieranie tego środka. Tu już zaczyna kapać. To jest dobrze, to znaczy, że jest dużo tego środka i to nam wystarczy. I zaczynamy dezynfekcję. Najpierw splatamy trochę ręce ze sobą i ocieramy je. Patrząc na to, żeby te zewnętrzne części palców się po prostu ocierały o siebie. Robimy te ruchy kilkakrotnie, później zmieniamy położenie rąk, jedną rękę kładziemy na drugą, grzbiet i po prostu robimy te same ruchy. Później zamieniamy ręce ze sobą i później podajemy sobie ręce, dłonie, o tak, w ten sposób. Nie zapominamy też o kciuku. Kciuk obejmujemy i robimy takie rotujące ruchy. A na sam koniec jeszcze opuszki palców, które okrężnymi ruchami wcieramy w jedną i w drugą stronę.
Moje ręce są jeszcze trochę mokre, co jest generalnie dobre. To znaczy, że wystarczającą ilość produktu nałożyłam. Wtedy nie wykonujemy takich ruchów, żeby je szybciej wysuszyć, tylko po prostu bardziej wcieramy ten preparat w dłonie. Jeżeli ręce pod koniec Waszych czynności są suche, to znaczy, że nie nałożyliście wystarczającej ilości preparatu. Pamiętajmy też, że takie środki do dezynfekcji rąk zazwyczaj nie nadają się do dezynfekcji powierzchni. Są specjalne środki do tego i lepiej takich używać. Oczywiście z braku laku <laughs> lepiej taki niż żadny, ale mogą one też uszkodzić na przykład telefony, czy komputery, czy tastatury. Także lepiej używać specjalistycznych środków do tego. I to wszystko w tym temacie. Pamiętajcie o prawidłowej higienie rąk.